Cześć, witaj Was Andreas. Dzisiaj Wam pokazuję protector System EZdent. Protector System EZdent, który ochroni cały system elektroniczny w samochodem. Spawania, ładowania akumulatory, różne rzeczy elektryczne, które są zrobione na codziennym naprawie. Bardzo prosto z obsługiwania, tylko trzeba tutaj podłączyć raz minus, raz plus. Tutaj świetli się zielone diody i już samochód jest zabezpieczony i można pracować w każdym chwili. Jedyne, jak wystąpi przecięcia, to wtedy świetli się czerwone diody, dodatnie jeszcze jaki akustyczny sygnał, to zależy, samochód wtedy już nie jest ubezpieczony. Komputer do samochodu, to sam wiecie o tym, spokojny kosztuje parę tysięcy złotych. Takie urządzenia zepsuj, to jest chwilka moment. Trzeba wymyślić o tym, trzeba inwestować na protector System EZdent. Dziękuję Wam za uwagę i zapraszam ponownie na YouTubie.